Sam namiot to jest chińskie tipi ultralightowe z firmy Mountain Kettle. Ja go używam trzeci rok. Bardzo fajna rzecz. Skusiłem się, bo fajnie klimatycznie wyglądał i jestem bardzo zadowolony. Zrobiłem jedną modyfikację. On oryginalnie dziurę pod piec ma w tym miejscu. To jest oryginalna klapa. To się odpina na rzepy i można założyć tutaj matę żaroodporną, która przychodzi zresztą w zestawie z tym namiotem. A ja tą samą matę przełożyłem tutaj, wyciąłem dziurę, zrobiłem rzepy. Wprawdzie nie mam już osłony. Muszę z jakiegoś ortalionu czegokolwiek sobie dorobić na ciepłe dni. Ale no sprawdza się to super, a dzięki tej modyfikacji piec się przesunął trochę na bok. I wtedy w konfiguracji, kiedy moskitiera, bo moskitierę można w ogóle ustawiać jak się chce. Moskitierę, jeśli zaczniemy moskitierę tutaj od wejścia i pół namiotu zajmuje moskitiera, to tutaj fajnie się mieści piecyk, a tam dalej się mieszczą graty. I jest wygodnie. Zresztą widzieliście to, jak byliśmy w poprzedniej miejscówce rozbici z piecykiem. Ja celowo nie zabrałem do tego namiotu masztu, bo on przychodzi z masztem, który ma 1,6 metra, bo to jest wersja mniejsza namiotu, jest też większa, która ma 2,2. I nie zabrałem śledzi, bo maszt i śledzie to jest pół kilograma więcej <clears throat> i bez sensu. A tutaj robimy sobie albo stelaż, albo przywiązujemy sznurkiem do drzew, do gałęzi. I to jest bardzo wygodne rozwiązanie. Namiot ma możliwość podwieszenia go od góry. Super sprawa. Bardzo lubię ten namiocik. Fajnie się to sprawdza. Całość po spakowaniu razem z moskitierą waży 1,4 kg. Bez masztu i bez śledzi. Także to jest super dobry wynik. Jak na namiot, gdzie bardzo komfortowo we dwójkę się mieścimy, mamy miejsce na piec i miejsce na rzeczy. No to jest po prostu rewelacja, według mnie.
Oj, nasz bałagan. Straszliwy. Trzeba to dzisiaj posprzątać. Wewnątrz mamy moskitierę na pół z podłogą, na pół namiotu. To jest komplet do tego namiotu. Kupuje się ją osobno. I w środku Wiki śpi na materacyku z Decathlonu. One się całkiem fajnie sprawdzają. Mimo niskiego R-value spokojnie do tych 0 stopni mi się udawało spać. A tutaj ziemia już jest lekko nagrzana, nie ciągnie tak strasznie, mimo że nawet noc była chłodniejsza. Także bardzo przyjemnie. Ja od niedawna męczę materac Thermarest X-Lite Neo R. Bardzo fajny. On już jest na zimniejsze dni. Także dobrze się na tym śpi i wygodnie. I mamy dwa śpiwory Pajaka Core 500 i Core 440 puchowe. Także to daje bardzo fajny komfort. Zresztą śpimy tu jak dzieci. Bardzo wygodnie. Bardzo fajnie. Do tego fajną rzeczą jest lekka podłoga na rzeczy. To jest fajna rzecz, bo często się człowiek rozbija gdzieś na jakimś mchu, na jakimś mokrej ściółce i no fajnie jest rzucić plecak i graty sobie trochę chociaż wypakować w fajnych warunkach suchych, a nie tak po prostu na ziemię.
Właśnie demontuję wędkę. Dowiedziałem się dzisiaj od znajomego, za co bardzo serdecznie dziękuję, że na większości gumowych przynęt moich mam źle dobrane haczyki. Takie mi w sklepie dali, a moje no, po prostu dali za krótkie. I przez to 70%, 80% brań dało się tylko poczuć na wędce, ogony odgryzione, a tak naprawdę nie było ryby. Jak to się człowiek uczy? No ja się kompletnie nie znam na wędkowaniu. Wędkuję raz, dwa razy do roku tutaj, żeby przeżyć i żeby wzbogacić dietę o coś konkretnego. Tu na wyprawę zabrałem taki sprzęt, którym kręciłem filmy. Oczywiście też posiłkując się telefonem. Ten aparat w ogóle nie ma stabilizacji obrazu, więc tylko i wyłącznie ze statywu stałe ujęcia. Jeden obiektyw z zoomem, żeby nie targać dwóch. Zrezygnowałem z kamery ze względu na wagę. Tą kamerę, którą widzieliście na mojej włóczkijowej wyprawie, zastąpiłem starym body Sony Nex 5. Ale sprawdza się całkiem nieźle, no i prawie nic nie waży w porównaniu do tej kamery. Obiektyw troszeczkę więcej. Ale i tak jest lżejszy niż dwa osobne obiektywy, których używałem wtedy. No i tak, trzeba to wszystko zwinąć dzisiaj. Szacuję, że będziemy to zwijać powoli razem z myciem wszystkiego i tak dalej, jakąś godzinę 30. Zostawiamy sobie bezpieczny margines, pół godziny marszu tam na drugi koniec, gdzie las widać. I stamtąd nas odbierze znajomy samochodem. Potem wsiadamy w autobus, 2 godziny do Helsinek autobusem i w Helsinkach idziemy spać do znajomych. Następnego dnia mamy samolot do Warszawy. Także kończy się nasza wyprawa. Piękny, spędzony czas. Miało być troszeczkę inaczej, bo miało być bardziej wędrówkowo, ale pogoda i chęć po prostu odpoczynku w super warunkach skłoniły nas do tego, że były tylko dwie miejscówki i świetny odpoczynek. Także chyba jesteśmy zadowoleni, Wiki, co? Fajnie było? Podobało ci się?
Tak, ale chcę już wracać.
No już stęsknieni jesteśmy za domem, co? Za kotem tęsknisz. <laughs> Ognisko dogasa, na koniec zalejemy je całkiem wodą, tak żeby na pewno tu nic nie zostało, porządnie się to zrobi. No i tyle.
Do zobaczenia następnym razem. Namiot z moskitierą. 1,4 kilograma. Bardzo fajna rzecz. Królik taktyczny Gę żegna się z tym miejscem. Plecaki spakowane. Wiki już się doczekać nie może. Mamy pół godziny jeszcze do planowanej godziny wymarszu. Ale myślę, że za 15 minut ruszymy. Lepiej na spokojnie niż się śpieszyć. Koniec. Słynna specjalna kieszonka na królika taktycznego. Wprawdzie zawsze jest do tyłu z informacjami na temat kierunku marszu, ale myślę, że niespecjalnie mu to przeszkadza. A po prawej wisi kurtka. A mówiłem, że kurtka się nie przyda i się nie przydała. Tylko ją nosimy w tej we w te.
Ale to mama ci
Zimowa kurtka.
Mama ją ci dała.
Tak, mama dała. Uparła się, że Wiki ma zabrać kurtkę. No i zabrała, więc nosi. Mamy jakieś 25 minut jeszcze do przejścia przez las. A Wiki, pilnujesz ścieżki zwierząt? Pilnuj ścieżki zwierząt. O. I dochodzimy do parkingu. A przy plaży znów ludzie, ognisko, małżeństwo. Zostają na noc. Mają kampera na parkingu. Pieką sobie kiełbaski. Elegancko. A my już jesteśmy prawie przy parkingu. Co, Wiki? Ciężka była przeprawa przez las?
Nie wiem, była łatwa.
Łatwa. <laughs> No, pół godziny marszu przez gęstwinę, wybierając ścieżki zwierząt. <laughs> Wiki mnie opija z wody. Niestety jeden taki bukłak nam się popsuł. I no musimy się dzielić jednym. Zakrętka się uszkodziła, wszystko się wylewa. Ale to są bukłaki chyba za 7 zł, chińskie jakieś. Po prostu fajne, że lekkie i na ramię można zarzucić, więc cały czas się ma pod ręką.